Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Goovis. Witam was w Black Ops 2 Multiplayer, ale to jest bardziej taki filmik informacyjny, więc gra tutaj nie ma znaczenia. Po prostu jakoś przed snem mi się zachciało w to zagrać, tak więc chwilę pogadam, chwilę pogram. Tam za skilla proszę mnie nie hejtować, bo to też mam grę dość świeżą. Mimo że gra nie jest świeża, ale ja ją posiadam od około tygodnia. Kupiłem sobie ją w Empiku za 49 zł na promocji. Bardzo duże przeceny były. O, tam ktoś plecy mamy. Oj, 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 cholera jasna, nie zdążyłem strzelić. No i w ogóle chodzi o to, że byłem sobie w Empiku niedawno. Z racji tego, że ja mało po takich sklepach chodzę, bo z reguły jak nie mam czegoś planowanego, żeby kupić, to mi się nie chce po tych sklepach chodzić, ale mówię, że skoro jestem w galerii, bo coś tam musiałem sobie sprawdzić, bodajże jakieś spodenki albo coś, to mówię i wstąpię do Empika, który też jest dość świeży w naszej galerii. No to wchodzę sobie, bla bla bla, tu jakieś przeceny na jakieś pisaki, bo tam niedługo rok szkolny, markery, jakieś pierdoły szkolne. No i zaszedłem sobie na dział z grami. No wiadomo, jak to chłopacy. Bynajmniej ja tak mam, lubię sobie popatrzeć, nawet jakbym miał nic nie wziąć, po prostu co tam mają, ceny i wszystko, coś w tym stylu. No i podszedłem sobie do tego Empika tam na ten dział i patrzę na samej górze Black Ops 1. Patrzę cenę, mówię, kurde no, pewnie będzie drogo, no bo jak to Call of Duty wiadomo, przez Steama jest bardzo drogie, no i pudełkowe pewnie w takich sklepach też będzie. Z drugiej strony tak jeszcze przez myśl mi szybko przeszło, że to jest dość już w cudzysłowie stara gra, nie? No to cholera jasna, skupiam się zbytnio na gadaniu, ale chcę szybko to powiedzieć. To jest zbyt stara gra, no i cena może być troszeczkę niższa. No i patrzę sobie, jeszcze jakaś tam promocja, jakaś obniżka, 49 zł za Black Ops 1. A to biorę tą płytkę do ręki, pudełeczko i mówię, kupuję. Dzisiaj cię kupuję. Bo ja tam w ogóle sobie lubię po sieci pograć, cholera żadnego, nie jednego fraga mam. Po sieci lubię sobie pograć w Call of Duty, bo to jest takie odstresowujące dość dla mnie. Nawalanka tam, taka, no nic ciekawego, taktyki nie ma, po prostu się biegnie, morduje i tyle. No to sobie tam biorę pod paszkę płytę, pudełko z płytą, dokładnie. I chodzę sobie, chodzę, jeszcze tam patrzę jakieś gierki, tam jakaś dolna półka, jakieś pierdoły, no później na Xboxa jakieś te wszystkie śpiewania, jakieś tam kręgle, te sporty i pierdoły. O, jest.
No i patrzę tak, jedno pudełko dokładnie z Black Opsem dwójeczką. No to tak mówię, <laughs> Black Ops 2, no to na pewno troszkę. Jest nowszy, o, coś tam zlagowało. Jest nowszy od Black Opsa 1, ale no nie spodziewałem się, że cena będzie taka tania. Dokładnie taka sama była jak cena Black Opsa 1, więc miałem mały dylemat, którą część wziąć. Ale pomyślałem sobie, że Black Ops 1 był wydany wcześniej i mogą być jakieś tam problemy z ludnością na serwerach, czy coś może być za mało, bądź po prostu nie będzie się dało komfortowo grać, bądź sami cheaterzy, tak jak to już ma teraz miejsce w Modern Warfare 3. No to mówię Black Ops 2. U kolegi grałem, grało mi się super, jakoś tak sobie od razu mi się <laughs> wzięło na myśl chodzenie z coś ala pistolet, tylko że w dwóch rękach, takie jeszcze automatyczne, bo wiecie, tu Black Ops 2 to troszkę tam przyszłość w przód wyskakuje, to jakieś pierdoły, jakieś pistolety, nie wiadomo jakie. Ale odkąd sobie gram, nie mogę ich jakoś znaleźć, albo nie wiem, albo ich już nie ma, wycofali, albo mało ludzi z nimi gra, bo przeszły nerfa, albo co, jak to się tam nazywa, nie będę tak w sumie mówił tym językiem lolowym. Ale tak znerfili, no tak jak postać, no to tutaj broń. O, jest, cholera jedna. No to sobie kupiłem Black Opsa 2. Zainstalowałem, oczywiście zaraz aktualizacje mi się dograły przez Steam, bodajże 300 mega, kurde mole. 300 mega aktualizacji mi się dograło. No i to by było na tyle z instalacji. Odpaliłem, wszystko fajnie tam śmiga, wiadomo. Super mi się grało. Siemanko, fajnie mi się grało. No i ogólnie zakup był udany. Nie dość, że na promocji, cholera jasna, co za broń. Może zmienimy klasę. Nie dość, że był na promocji, to no, gra, typ gier, gry, którą lubię, bo ogólnie typu gier takiego, nie wiem, źle się wyraziłem. Jakoś po prostu Call of Duty mi podchodzi, a nie tak jak większość tych gier takiego samego typu może, ale bardziej w systemie pay to win. Tak więc, no kupiłem sobie tam, nie narzekam, fajnie mi się gra. Drugą grą, którą kupiłem tego samego dnia w Biedronce, to w ogóle już według mnie jest <laughs> klęska moja, no ale była promocja na gry w Biedronce. Duża ilość, cholera jasna, co to było? Duża ilość gier była za 39 zł i na Playa trójkę, i na pecety. No i sobie tak patrzę, że było Lost Planet 3. No i tu mi się rodzi pytanie, chcę tą grę, czy nie chcę? No tak sobie mówię, kurde, nie widziałem wcześniej Lost Planeta, nie grałem. Bo widziałem może z filmików bodajże Lost Planet 2, jak on wchodził wtedy w 2011 czy tam którymś. Jak grafika urywała dupsko, jak mi się to podobało, te wszystkie efekty w zimie. Bo to w zimie, nie? Tam było ten Lost Planet 2. W sumie ten też jest w takich klimatach zimowych trójka, ale dużo nie grałem.
No. To mówię, kupię. No i kupiłem po 39 zł, skoro taka promocja jest, to czemu nie? Ogólnie poza promocją, cholera, strasznie słabo idzie mi, ale to nie przejmujcie się jakoś tym. Bardziej, żeby pogadać. Ogólnie poza promocją patrzyłem sobie na jakieś ceny, czy tam jakieś skąpce, to było około stówy. No to mówię, że cena jest dobra. Cholera, gdzie on jest? Tu, ciul, dobra, będę na końcu. Więc cena była spoko, więc sobie kupiłem. Zainstalowałem oczywiście też przez Steama wszystko. Pograłem chwilę, spodobało mi się, więc może jakaś tam seria będzie. Tak więc ogólnie dzisiaj chciałem wam przekazać to, że zaczynam z powrotem kręcić sobie na YouTubie jakieś tam minigierki typu krótkie mecze z Black Opsa 2, tylko multiplayer, bo singla to raczej nie ruszam. Coś w stylu Battlefielda może być. Lost Planet. Niedawno na Originie była też promocja, jak się wpisał jakiś tam kod I Love the Sims, to każdy dostawał, każdy, no ten kto wpisał, dostawał pakiet, kompletny pakiet Sims 2 z każdym dodatkiem, który wyszedł, więc to jest bodajże tak jakby 20 różnych części w jednej. Na około 20 tam wszystkich tych dodatków były tam jakieś meble Ikea, ubiór HM, jakieś pierdoły takie. Wakacje tam, jakieś, nie wiem, studia, życie nocne, pierdy, pierdy, nie wiem. Więc Simsów może też bym coś nagrał, bo tam nie ukrywajmy, lubię sobie czasem w Simsy zagrać, no ale to nic dziwnego, chyba to nie jest tylko gra przeznaczona dla bab, jak to stereotyp głosi. Fajna gra, fajna, bo można no coś tam sobie symulować życie, no. No i tyle. Wiecie co, będę już kończył, bo rozgadałem się trochę, też nie mam neta, żeby wrzucać długie materiały, jeszcze muszę obrobić film, tak więc pierwszy film macie taki coś a la vlogasek z grom w tle. I może tak być w ogóle w dużej ilości materiałów, tylko muszę się bardziej skupić na grze. Skupić bardziej na grze. Muszę podzielić, żeby im dobrze grać i mówić dobrze, żeby nie było żadnej tam pierdółni albo coś. No, tak więc trzymajcie się, ja będę kończył i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Tak więc, na razie.